Bitwa pod Tauromenium, trzysta dziewięćdziesiąty czwarty rok przed naszą erą. W poprzednim odcinku opowiadałem o marszu armii kartageńskiej, oblężeniu przez tą armię Syrakuz, gdzie zamknął się z Grekami Dionizjusz. Wiemy, że Kartagińczycy ponieśli klęskę. Ledwie niewielka ilość żołnierzy, głównie obywateli miasta Kartageny, zdołała się ewakuować na około czterdziestu okrętach do Afryki. Ale w trakcie marszu tej armii dowódca kartageński Himilkon założył miasto. Miasto zostało nazwane Tauromenium. Było to miasto założone na południe od Meseny, którą wcześniej Kartagińczycy zdobyli. Ponieważ Mesena miała słabe mury i tak została z łatwością zdobyta, postanowiono zbudować, Kartagińczycy postanowili zbudować mniejsze co prawda miasto, ale lepiej, lepiej przygotowane do ewentualnych oblężeń i miasto te zostało zaludnione Sykulami. Kim byli Sykulowie? Sykulowie była to rdzenna ludność Sycylii sprzed wielkiej kolonizacji greckiej, która dotknęła między innymi Sycylię. Grecy, kiedy przybyli na, do tak urodzajnej krainy, jaką była wtedy Sycylia, za wszelką cenę postanowili przegonić Sykulów z wybrzeża, ponieważ wybrzeże było najbardziej urodzajnym obszarem Sycylii. Doszło tam do różnego rodzaju starć, wojen. Ostatecznie Grecy dysponujący lepszym uzbrojeniem, lepszą taktyką, przegonili Sykulów do wnętrza wyspy. A wnętrze wyspy wtedy, jak i dzisiaj, było bardzo suche i mało urodzajne. Sykulowie nigdy nie zapomnieli, że to Grecy, źli Grecy wypędzili ich z, z wybrzeża. Dlatego też, kiedy zaczęły się wojny pomiędzy Kartageną a Grekami, Sykulowie zaczęli wspierać Kartagińczyków. I właśnie Himilkon o, zasiedlił te miasto Tauromenium właśnie e, Sykulami. Tymczasem Dionizjusz po rozbiciu oblężenia kartageńskiego miał oczywiście w planie cały podbój Sycylii. Zawarł kilka porozumień z innymi dużymi miastami, państwami greckimi oraz postanowił przede wszystkim osłabić Sykulów, wiecznych sojuszników kartageńskich, jak i miasto Regium. Dlaczego Regium? Regium było położone po drugiej stronie cieśniny Mesyńskiej, więc już nie na Sycylii, ale na lądzie stałym, na kontynencie, na samym czubku włoskiego buta. I Mieszkańcy miasta, jak i Rada Miasta uważali Dionizjusza za bardzo złego człowieka. Uważali, że było to spowodowane tym, że w trakcie wojny z Kartagińczykami bez potrzeby wysiedlał i niszczył takie miasta na Sycylii, miasta greckie jak Naxos, Leontini czy Katane. A ponadto za każdym razem mieszkała tam ludność grecka pochodzenia jońskiego, ponieważ w Regium też mieszkali Grecy pochodzenia jońskiego, uważali oni, że Dionizusz po prostu y, chce zagłady tych Greków, ich pobratymców jońskich. Dionizusz próbował negocjować z władzami Regium, ponieważ chciał przejąć kontrolę nad tym miastem i nawet zaproponował, że weźmie sobie za żonę jakąś młodą, ładną, z dobrego domu kobietę z tego miasta. Rada Miejska mu odpowiedziała, że jedyną partią dobrą dla niego jest córka kata miejscowego, a kat to była najgorsza funkcja w tym mieście, jak i w każdym z innych miast greckich. Dionizusz zaprzysiągł zemstę dla mieszkańców Regium i zaczął przygotowywać się do wojny. Tymczasem mieszkańcy Region postanowili pomóc swoim pobratymcom, którzy zostali wysiedleni z tych trzech miast, o których przed chwilą wspomniałem, przez Dionizjusza, i założyli nowe miasto Mylae. Mylae także niedaleko miasta Messyny. I tam znaleźli schronienie wysiedleni mieszkańcy, część wysiedlonych mieszkańców z tych miast przez Dionizjusza, o którym wcześniej wspomniałem. Odpowiedzią Dionizjusza było to, że postanowił reaktywować miasto Messynę. Messyna od czasów zdobycia przez Kartagińczyków pozostawała pusta. I Dionizusz wysłał tam wielu budowniczych, którzy zaczęli odbudowywać zarówno budynki mieszkalne, jak i mury miasta, ale nie przywrócił dawnych mieszkańców do miasta, ponieważ nie był ich pewny. Natomiast skierował tam kolonistów z miasta Lokry oraz Medyemy z Italii. Te miasto z Italii to też oczywiście było greckie, ponieważ no, Dionizusz obracał się tylko w świecie greckim. Inni mieszkańcy byli uważani przez Greków za barbarzyńców.
A więc mniej więcej równocześnie powstały dwa miasta, Mylae, założone przez Messenę, oraz odbudowane, a więc od nowa można, można powiedzieć, że powstało Mes-, Messana e, przez Dionizjusza. Niebawem mieszkańcy Mylae postanowili odbić e, czy zdobyć Messenę. E, Postanowili wspomóc ich w tym także niewielka grupka dawnych mieszkańców Messyny. Zaatakowali te miasto, ale okazało się, że nowi koloniści w Messenie byli znakomicie przygotowani. Rozbili ten niewielkie, niewielkie natarcie e, mieszkańców Mylae, a następnie oblegli miasto, a ponieważ nie było Mylae jeszcze dokończone w budowie, nie miało dokończonych murów miejskich, mieszkańcy się poddali. I znowu zostali wygnani tym raz-, tym razem przez mieszkańców Messeny. Tak więc zwolennicy Dionizjusza opanowali Mylae, zanim nastąpiło, zanim nastąpił koniec budowy tego miasta. Dionizjusz uznał, że jest to najlepszy czas, żeby teraz osłabić Sykulów, czyli wiecznych sojuszników Kartagińczyków. I dlatego wyprowadził dosyć dużą armię, blisko dwadzieścia tysięcy żołnierzy z Syrakuz i zrobił rajd po obszarach zamieszkiwanych przez Sykulów. Zdobył między innymi niewielkie punkty oporu Smenaus i Morgatine. To były niewielkie punkty, miały około dwustu do trzystu wojowników i bardzo łatwo one zostały zdobyte. Ale na sam koniec zostawił sobie najważniejsze miasto, czyli Tauromenium, które było wybudowane i odpowiednio przygotowane do ewentualnych oblężeń przez Kartagińczyków. Kiedy podszedł z blisko dwudziestotysięczną armią pod te miasto, okazało się, że będzie to twardy orzech do zgryzienia dla armii Dionizjusza. Miasto zostało zbudowane na blisko dwustumetrowym wzgórzu niedaleko wybrzeża morskiego, a na samym szczycie była jeszcze twierdza. Podszedł Dionizjusz dosyć późno pod te miasto, późno, bo już późną jesienią. Normalnie Rzadko kiedy w tym okresie czasu prowadzono działania wojenne na Sycylii w okresie zimowym. Niemniej Dionizjusz postanowił doprowadzić do oblężenia Tauromenium i przygotowywał się do szturmu. Po zlustrowaniu umocnień miasta okazało się, że normalny szturm będzie miał niewielką szansę powodzenia. Miasto było zabezpieczone wysokimi klifami skalnymi, murami. Dlatego też przeszedł do oblężenia, czekając na dalszy rozwój sytuacji. W połowie grudnia na samym szczycie góry Taurus, bo tak nazywa się ta góra, na której zbudowano te miasto, Tauromenium, pojawił się śnieg. Tak, Sycylia, dwieście metrów nad poziomem morza i pojawił się śnieg. Kiedyś było o wiele, wiele chłodniej, przynajmniej w tym okresie czasu, nawet tak daleko na południu jak na Sycylii. To spowodowało, że zmęczeni i znudzeni Sykulowie nocami zazwyczaj już tak mocno nie pilnowali umocnień i postanowił to wykorzystać Dionizjusz. Wybrał do akcji bezksiężycową noc z opadami deszczu. Wziął ze sobą tysiąc najlepszych najemników, którzy mu już służyli od wielu lat, i zaczął się nocą wspinać po skałach, a następnie po murach w kierunku, w kierunku Agory, czyli miejsca, które chciał wtedy opanować. Kronikarze piszą, że była to ciężka wspinaczka, a sam Dionizjusz miał rany twarzy. Niemniej o świcie słońca bardzo zmęczeni żołnierze greccy, najemnicy, wspięli się na najwyższy punkt miasta. I wtedy Sykulowie się zorientowali, co się dzieje. Sykulowie w większości spali i kiedy się zbudzili, zobaczyli, że nieprzyjaciel właśnie wchodzi do głównej twierdzy miasta. Potężną grupą Sykulowie zerwali się i zaczęli nacierać. Kronikarze twierdzą, że żołnierze, najemnicy Dionizjusza byli tak wymęczeni wspinaczką, że nie byli w stanie sprostać Sykulom. W ciągu dziesięciu do piętnastu minut Sykulowie zabili blisko sześćset najemników. Tych, których złapali żywcem, zrzucali w przepaść.
Tylko mniejsza część żołnierzy Dionizjusza wraz z nim samym zdołała uciec z powrotem, ponieważ był to bardzo stromy stok. Jak kronikarze piszą, żołnierze się staczali, tracili ci, co uciekali, tym, co udało się uciec, tracili po prostu elementy uzbrojenia. Sam Dionizusz twierdził, że jako jeden z niewielu udało mu się zachować napierśnik i był z tego dumny. Niemniej po powrocie na swoje pozycje było rzeczą pewną, że nie ma powodu do dumy, ponieważ zasadzka nocna się nie udała, a blisko sześćset, jak wspomniałem, Greków zginęło. Greckich żołnierzy i to najemników, dobrych najemników. Dionizusz zatem, widząc, że zasadzka się nie udała, postanowił wycofać się. Ciągle jeszcze trwał okres zimowy, a więc trudny dla armii, która stacjonowała w polu w, w tym czasie, postanowił wycofać się do Syrakuz. Czy Dionizusz dalej planował podbój Sycylii? Oczywiście, ale o tym już w następnym odcinku.